Trudne, aczkolwiek myślałem, że trochę bardziej się postawimy, no ale zawodnicy z Lublina wysoko postawili poprzeczkę i ciężko było. Gdzieś tam to my musieliśmy szukać tego czegoś, żeby gonić zawodników. Coś tam w końcówce się udało, ale jednak brakło.
I tak, żużel jest takim trochę dziwnym sportem w tej chwili, że kto dobrze odczyta tor na początku, ten lepiej jedzie. Naszym zawodnikom i ich teamom udało się bardzo dobrze odczytać tor i zawody od pierwszej serii toczyły się pod dyktando naszej drużyny. Potem na skutek różnych rezerw taktycznych gospodarze troszeczkę zaczęli łapać punktów. No niemniej jakby nie było problemu, kto wygra te zawody w żadnym momencie tego meczu. No na pewno cieniem na tym wszystkim położyła się kontuzja Jarka Hampela, któremu wszyscy no, życzymy jak najszybszego powrotu do zdrowia, bo wszyscy wiecie, jak bardzo w Lublinie szanowany i lubiany jest Jarek.
Tak, bo te dwa mecze tylko decydują o tym generalnie, kto idzie dalej bądź nie, <clears throat> ewentualnie jeszcze lucky loser, ale i dlatego też trzeba tych punktów szukać na torze, <clears throat> ale to też może charakterologicznie dwa zespoły takie się spotkały, które potrafią walczyć do końca i o każdy centymetr na torze, więc może to było widać i czuć na torze.
No, jeżeli zawodnik w trzech biegach nie traci oczka, ma średnią 3, to trudno, żeby nie pojechał w biegach nominowanych, gdzie potwierdził swoją doskonałą dyspozycję. Wczoraj w Grudziądzu na podobnym twardym torze zrobił komplecik 15 punktów. No i dzisiaj także był nie do ugryzienia. To bardzo cieszy w obliczu tych trudnych meczy. Mam nadzieję w kolejnych rundach play-off.
Zawodnicy taki tor chcieli, taki był, na takim trenowaliśmy. Po prostu Lublin był trochę lepszy, no a ta trochość okazała się duża no i tyle, no. Przełykamy gorycz porażki, no i tyle, no. Więcej nic nie można dodać.
Nie ukrywam, jestem zaskoczony po pierwszym meczu, który był nie tak dawno, miesiąc temu, który był bardzo trudnym meczem, wygranym przez nas, ale chyba 4 oczkami i właściwie do ostatniego biegu nie było wiadomo, kto będzie zwycięzcą tego spotkania. Dzisiaj poszło no, nadspodziewanie łatwo. Troszkę się dziwiłem temu, ale to no jakby nie moja rzecz.
W tej gorzkiej pigułce jest trochę tej słodyczy, że tutaj się znaleźliśmy I to nas cieszy. Kibice dopisali, dopingują do końca i wierzą w ten zespół, więc to jest dobre. Ja mam nadzieję, że za pośrednictwem tej kamery mogę wierzyć tylko, że kontuzja, na której nabawił się Jarek Hampel, nie będzie na tyle skomplikowana, że będzie mógł szybko wrócić do zdrowia, do pełnej sprawności i tego mu życzę. Jarek, trzymamy kciuki.
To są play-offy. Tutaj nikt nie odpuszcza. Natomiast w żadnym z biegów nie było, w tych upadkach, które były, nie dopatrzyłem się żadnych złośliwości. To były ostre ataki, takie ostra, ostra męska, żużlowa, prawdziwa jazda. No i no niestety doszło do kilku zetknięć zawodników i upadków na pewno niepotrzebnych, ale mówię, nie było tu jakiejś takiej jazdy faul na zasadzie, żeby skosić przeciwnika. No tak w walce twardej, męskiej czasami wychodzi.